Hej, cześć, witajcie, z tej strony LOKI, witam was w kolejnym już odcinku z Crash Team Racing Nitro-Fueled. Yy, co, kolejny odcinek, w dzisiejszym odcineczku sobie pojedziemy A Q Cup. Yy, no bo czemu nie? Yy, tu, yy, tu, to, tu, to, ale żeby było ciekawiej, w dzisiejszym odcinku to sobie pojedziemy na hardzie, dokładnie tak, na, naj-, na trudnym poziomie trudności. Żeby było ciekawie, kim by tu sobie pojechać, yy, jeszcze nie wiem. Kolejny odcinek oczywiście, yy, no bo nadal nie mam, znaczy nadal nie mam co wrzucić na kanał ogólnie. Sprawa jest tak, że nagrałem już z nowej serii, z Dying Lighta już dwa odcinki, nie wiem, yy, kiedy wy to będziecie widzieć, ale nagrałem dwa odcinki. No i yy, trzeci, jakby już trzeci odcinek muszę już nagrać z Olkiem, bo, znaczy nie, nie muszę, ale yy, już od trzeciego odcinka jakby już mogę, yy, można już nagrywać w koopie, więc po prostu czekam, aż będę mógł nagrać po prostu z Olkiem, a przez to, że na razie nie mogę z nim zagrać, to muszę nagrać kolejny odcinek z Crash Team Racing. Mam, mam nadzieję, że wy się cieszycie. Tutaj jest, yy, tak się zastanawiam, którą postać by sobie wziąć. Wtedy graliśmy Crashem, no to może teraz jakąś inną postacią, nie wiem. Pojedziemy sobie, lalalala, szybko. Pojedziemy sobie, kurde, pingwinkiem. Szybką postacią. O. Ten car może w sumie zostać, tylko jeszcze sobie tickets możemy zmienić na pingwinka. O. O, i takim słodziakiem teraz sobie pojedziemy. No. A, przepraszam! Ty, bo tutaj jeszcze mam tą postać jakby, jak widzicie, jest... Ta postać nie jest jakby nastawiona na drift, poczekajcie. Ja muszę jedną rzecz zmienić, bo... By, byli ostatnio u mnie kuzyni i się... Aha, bo ja tu muszę... Jezu. Ja muszę to zrobić inaczej, ty. Nie, poczekajcie, jak się to robiło? Nie pamiętam, moment. A Q Cup. Tu. A, i tutaj się zmienia. Czekajcie. O, classic. O, i klasycznie ta postać jest nastawiona na speeda, więc pokażę wam teraz postać, która jest nastawiona na prędkość, ponieważ yy, postacie, nie wiem czy to mówiłem poprzednio, postacie mają w tej grze różne, yy, różne statystyki, że Crash, którym jechaliśmy w poprzednim odcinku Crash Team Racing, który wam po prostu pokazywałem, yy, to on był taki zbalansowany, miał na tym samym poziomie prędkość, na tym po-, samym poziomie przyspieszenie i na tym samym poziomie yy, skrętność.
A, a tutaj właśnie pingwinek jest mało skrętny, ale bardzo szybki. Dobra. Trzeba dobrze kliknąć, żeby dobrze wystartować. Jedzie... O Jezu, i się, i się zesrałem, no i, i źle, i źle pojechałem. A teraz gramy na hardzie, więc nie ma zmiłuj generalnie. Dobra. A! Właśnie przejechał... Dobra, ja muszę sobie ściszyć tę grę. Dobra, już. E, właśnie przejechał mnie pociąg, mam siódme miejsce i jest mi smutno. Dobra. O, jeśli odcinek wam się podoba, taki kolejny randomowy... O, kolejny randomowy odcineczek. O, mamy Uga Buga, czyli niezniszczalność. Jeśli kolejny odcinek z Crash Team Racing wam się podoba i chcecie więcej takich randomowych odcinków, takich kiedy po prostu nie mam co wrzucić na kanał, no to... Yy... O, to po prostu yy, napiszcie w komentarzach, tak, o kurde. Dobra, no i ósme miejsce, co? A tak wywaliłem do przodu. A myślałem, że... Co? Ej, czy ja w ogóle dam radę wyjść z tego miejsca? No super, dostałem jeszcze od typa na łeb tego, o matko, i mam bomby jakieś obsrane. Ej, czy ja w ogóle dam radę jeszcze kogokolwiek dogonić? No i ta, takie są uroki, powiem wam, takie są uroki właśnie grania na hardzie. E, tak. A to jest jeszcze mój pierwszy wyścig dzisiaj, który jadę. O, mamy kulkę niebieską. To w sumie mam, mam okazję wam pokazać więcej takich bardziej mocnych power-upów. Niebieska kulka, którą właśnie przed chwilą użyłem, to ona leci do pierwszego miejsca. Do gościa, który jest na pierwszej pozycji. O, znowu. No. O matko jedyna! Jak ja jeżdżę, Boże. Ja już jechałem w ogóle te mapy, więc... Więc nie powinno być aż takiego dużego problemu, a tu proszę bardzo. Ała. Dobra, znowu uga buga. Ej, halo, coś się zbagowało, bo jakby w, yy, w tej grze, w uniwersum... O, kolejne uga buga, lol. <laughs> Yy, w uniwersum Crasha to pingwinek jest przeciwnikiem jakby, takim randomowym po prostu przeciwnikiem. Jest ogólnie złą postacią, jakby można by było powiedzieć, chociaż nie wygląda, bo wygląda bardzo uroczo. Ale yy, no jest jakby takim przeciwnikiem i to wygląda, no dobra, już, jakby wam to wyjaśnić. No, cho- no chodzi o to, że Uga Buga powinno inaczej wyglądać, no ale dobra, nie chce mi się tego wyjaśniać, naprawdę. Ej no kurde, tak zapierniczam i w ogóle, a mam siódme miejsce.
Ogólnie od pierwszego do czwartego miejsca się dostaje punkty w tabeli. Jeśli ktoś jest niżej. O, super, jeszcze rakietę dostałem. To ty dostaniesz kulę mocy. Kurde, gościu. Nie ma tak łatwo. Ej, to już jest koniec, ty! Szóste miejsce, ale tragedia, ty. Ale badziewie, no dobra, trudno. Trudno, zdarza się. No. Co ja w ogóle... Właśnie... Ciekawy, ciekawy jestem, czy wy lubicie takie moje pitolenie, że wam wyjaśniam, co, co dana rzecz robi i tak dalej, i powoli, i tak dalej. I się jeszcze przy okazji nie skupiam na jeździe, ale no. Yy, bo to, to nie ma być przecież seria, to nie ma być seria po prostu każdy odcinek po kolei, tutaj o, yy, numerowane i tak dalej. To ma być taki randomowy odcineczek, więc nie wiem, czy ja bym miał się skupiać na tym, żeby wyjaśniać wam tutaj wszystko. W ogóle w sumie kogo to obchodzi, nie? Prawdę mówiąc. Dobra. Kurde, tamto szóste miejsce, nie podoba mi się. No i jeszcze zesrałem boosta. No nie. Ała! No nie, jeszcze ja... No kurna mać, no. Eee. Jezus Maria. Dobra, nieważne, nieważne. Dzisiaj jest nie mój chyba dzień. O. Znaczy no to jest mój pierwszy wyścig, który dzisiaj jadę, więc no. Ale tak się tłumaczył tchórze, więc ja się tak nie tłumaczę. Nie ma tak, takiego wytłumaczenia. Jedziemy. Masz bombą! Kurde, nie trafiłem. Ała, no halo, no nie uderzyło mnie to przecież! Przecież nie dotknąłem tego zafajdanego ognia, halo. No ale nie, no te bomby są upośledzone, ty. No nie no. Nie da się tymi bombami trafić. Ej, tam skrót jest. Po tym. Uuu. Po... Tam po lewej był. No nie. Super. Ekstra po prostu. Jezu, jak w ogóle... Jak wywalił do przodu, ty. Dobra, nie ma, nie ma, nie ma. Ja nie oddam. No, kolejna rakieta, ktoś sobie jaja robi, a ta moja rakieta gdzie poleciała niby? Ja pierniczę, no. A to już jest ostatni lap, ty. Dobra, masz, gościu.
Dobra, postaram się teraz pojechać może skrótem. Jeszcze nigdy nim nie jechałem, ale może to mnie jakoś uratuje, żeby nie spaść. No tak, gówno, chłop i tak jest przede mną, Jezus Maria. No to bardzo, bardzo pomocny skrót generalnie. Kurde, wyprzedź go, tu jest meta! No nie dam rady, ty. Ja pierdzielę i piąte miejsce, no. A jeszcze, a na czwartym już bym miał chociaż jeden punkt. O Jezu, hard to jest naprawdę, najwyższy poziom trudności w tej grze to jest naprawdę coś strasznego, naprawdę. I coś bardzo wymagającego. O, no i patrzcie, na medium to ja easy peasy lemon squeezy mam tutaj łatwiutko i medium już tak naprawdę poziom normalny jest dla mnie już po prostu yy, za, za łatwy. A właśnie yy, tru, trudny poziom trudności jest za trudny, no. No dobra. Thunders, tak, o kurde. O nie, a ta, o nie, na tej mapie jest właśnie... A, na tej mapie jest takie jedno... Jed, jed, taki jeden moment trudny dla postaci, która nie skręca za dobrze. Ale dobra. Niestety nie zebrałem żadnego power-upa, pozabierali mi tam. Ja kiedy jechałem po raz pierwszy tą mapę, to oczywiście jechałem ją na medium i... O matko jedyna. Aha, łatwo. Pozdro z fartem. To jechałem ją... O... Wolną postacią ją jechałem. No super po prostu, no. No nie wierzę! Jeszcze spadłem, no. Kurna mać, no i już szóste miejsce, już mogę po prostu się pocałować w pupę po prostu, no. No tak, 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 ja pierdzielę po prostu, no. No już, już jest po ptakach, już, już, już nie dam rady. A to już jest chyba trzecia trasa, nie? Idź mi stąd. No, bo Uga Buga też, jak śliwiadę w kogoś, to to kogoś tutaj załatwia, że tak to powiem. Dobra, mamy samonaprowadzającą rakietę. O Jezu, nie trafiłem w boosta, no. No butelka była na samym środku, widzieliście to? O matko, wybuchnę. Jeszcze spadnę. Ja pierniczę, no.
No, nie da się trafić tymi bombami. Powiem wam, że się nie da po prostu. Nie no, widzowie, nie da się przecież. No co? Nie wiem, czy to, widzowie, ma jakiś sens. No super, jeszcze wjechałem. Nie wiem, czy nawet nie na swoją butelkę. Nie no, chyba nie na swoją, ale ja pierniczę. To, co teraz zebrałem, to, co teraz latało przede mną, to to po prostu daje więcej monet na koniec wyścigu chyba. Tak mi się wydaje. Kolejna rakieta, chyba u ciebie w domu. Ło! Jak zasuwam! Jak lecę! Dobra, ty, pierwsze miejsce! Przepraszam was, że za, na chwilę zamilkłem autentycznie, bo się aż nie mogłem teraz uwierzyć i się musiałem skupić przede wszystkim, ale dojechałem to na pierwszej pozycji teraz, co jest? I który mam? Czwarte miejsce, no to nie no. Kurde, no już chyba wygrać tego, tak żeby wygrać cały turniej, to chyba nie wygram, ale wow! Jak to się stało? Dobra, ostatnia mapa. O kurde, jak to się stało? Pierwsze miejsce, co jest? Nieźle. No, kurde. Hard jest ogólnie trudny, ale adrenalina jaka y, podczas jechania tych właśnie wyścigów, y, no jeszcze na najwyższym poziomie trudności, to jest naprawdę, kurde, spora. Barin Ruins. Barin? No nie wiem, jak się to czyta, nieważne. No dobra. Widzowie, pocimy się, pocimy. Pocimy się. Pomyliłem trasy. Nie, nie w tą stronę skręciłem, ale dobra, nieważne. Nieważne. Naprawdę, nie było tematu. Nie widzieliście tego, widzowie. Kurde, chciałem skrzynkę. Okej, łatwo.
Dobra. Jedziemy, jedziemy, widzowie. Łatwiutko, let's go. <clears throat> Ło. Ale zwolniłem. Kurde. A! Co mi się stało, ty? Le- lecimy, let's go. No co? Tutaj była moja chyba ta... Yy, zielona butelka. O matko jedyna, ty. Dobra, widzowie, let's go. Jedna osoba nas chyba goni. Mamy Uga Buga. To ja bym sobie zostawił to Uga Buga na później, ty. Żeby jak coś, to ten... To się uratować Uga Buga. Prawie znowu pomyliłem trasy. I znowu bym, kurde, spadł w przepaść. Ale dobra. A, o Jezu, ale, ale to zesrałem teraz. Dobra. Jedziemy, widzowie, let's go, uda się. Wierzę w nas. Tutaj aktywujemy to. Ojej, nie skoczyłem. Let's go, widzowie. Słabo zaczęliśmy, ale dobrze skończymy, wierzę w to. O ile się nie wpierdzielę w butelkę. Dobra, i ostatnia prosta, uga buga. Lecimy, let's go. Let's go! Tak jest! Dobra, no i na którym miejscu skończymy finalnie? Z punktacją. Co? Pierwsze miejsce! Co jest? Czemu ta Ami w ogóle nie ma... Jakby jest... Aha, no dobra, nieważne. Bo ona chyba nie dojechała? Nie wiem. Eee, wow, osiemnaście punktów i to było ostatnie. Wygraliśmy turniej, nie wiem jakim fartem. Tak bez, se- tak bez sensu, tak beznadziejnie zaczęliśmy. A teraz skończyliśmy finalnie na ostatniej pozycji, na tfu, na pierwszej pozycji. I wygraliśmy tym samym turniej, wow. No dobra. Powiem wam, że tak od czasu do czasu sobie grałem na hardzie. Tak oka- okazyjnie yy, to sobie właśnie grałem. <laughs> I jak się cieszy nasz pingwinek. Yy, no i powiem wam, że chyba zacznę częściej grać na hardzie. Yy, bo naprawdę, naprawdę fajnie, fajna jest adrenalina i w ogóle.
Tutaj, naprawdę. No dobra, tu jeszcze w ogóle trzech tras nie jechałem. Dobra, nieważne. Yy, ile mamy minut nagrania? Jakieś osiemnaście, no dobra. No to tym akcentem chyba zakończymy. Kolejny odcineczek. Zostawcie łapkę w górę, jeśli byście chcieli kolejny taki randomowy odcinek z Crash Team Racing, jeśli nie mam co wyrzucić na kanał. Więc co? Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Jeśli on wam się spodobał, to komentujcie, subujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.